Cześć! Zapraszamy Was na rowerowy mixtape.
Czyli tour po wiadomościach rowerowych. Uwaga! Przed obejrzeniem materiału zalecamy sporo dystansu i nie brać wszystkiego na poważnie. Materiał może mieć charakter prześmiewczy, nie próbujcie tego w domu. Wystartuję w Cape Epic dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to siedmiodniowy wyścig, sześćset pięćdziesiąt osiem kilometrów.
Kto jest teraz w południowej Afryce? Zgadnij.
Gdzie pójdzie Avancini?
Kadra narodowa U siedemnaście bez trenera.
Większość firm należała do Skarbu Państwa.
Skarbu Państwa?
Trasy.
Wygrywa dzisiejszy produkt odcinka, który znowu zaskoczę oponami. Sztafeta dla WOŚP, czyli Zimowa Wisła tysiąc dwieście.
Dzisiaj dopytałem się dla pewności, kto będzie startował. A więc Michał Bogdziewicz, większość może osób zna, albo i nie. Trener, zawodnik. Wystartuje w Cape Epic dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie wystartuje oczywiście sam.
Wow.
Startuje w parze z Wojtkiem Odzimikiem. Odzimkiem, dobrze powiedziałem chyba. I to nie będzie jedyna para, która startuje, ponieważ będą dwie pary. Oboje są dwie, dwie pary, czyli cztery osoby, są z Trójmiasta. Druga para to będzie Adam Żuchliński i Sławek Misiaczek.
Okej.
Więc, a jakby ktoś w ogóle nie wiedział, czym jest Cape Epic. Jest to siedmiodniowy wyścig, sześćset pięćdziesiąt osiem kilometrów, piętnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć metrów przewyższenia. No sobie wyobraźcie, co to jest mniej więcej.
Podzielony na osiem etapów. Zaczyna się dziewiętnastego, między dziewiętnastego a dwudziestym szóstym marca w tym roku.
Dobra. Dokładnie. I odbywa się on w R P A, czyli Południowa Afryka.
Zgadza się. A jak jesteśmy przy południowej Afryce, kto jest teraz w południowej Afryce? Zgadnij.
Kto jest teraz w Południowej Afryce?
No bo jak w zeszłym tygodniu powiedzieliśmy, że wszyscy są w Calpe, to żeby, że, <laughs>
<laughs> Kogo znalazłeś tym razem w Południowej Afryce?
żeby, żeby nie było, wiesz, że wszyscy jednak jeżdżą do Calpe, no to w południowej Afryce możemy spotkać w obecnej chwili Nino Schurtera i Wiktora Koreckiego, którzy pokazują nie dość, że piękne widoki i tam trenują w obecnej chwili, bo i o tym właśnie chciałem powiedzieć, bo nagrali sobie tak zwany krótki wyścig, krótki sprincik, więc można byłoby powiedzieć, że Wiktor Korecki w nowych barwach, czyli Specialized Factory Racing, popraw mnie, dobrze powiedziałem?
A razem jeżdżą?
Specialized Factory Racing?
Chyba dobrze. Nie umiem w te nazwy. Zawsze używam Google Tłumacza.
<laughs> W każdym bądź razie Wiktor, Wiktor jest w szosowej grupie Hansgrohe, Bora Hansgrohe, jak wcześniej powiedzieliśmy, tak?
<laughs> A, no tak, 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 no.
I w M T B Specialized. Więc do brzegu.
I rzeczywiście ma strój na pół, taki wiecie, tu ma bardziej te Bora, a tu ma czarne motywy speca, więc tak jak mówiłem.
Więc do brzegu.
<laughs>
Złapali ich, złapali ich jak się e, ścigali, spotkali się chłopacy w Afryce i zrobili sobie fajny trening.
Fajnie, przyjemnie. Chciałbym spotkać tak kogoś w Afryce sobie i jeździć.
Może będzie kiedyś okazja.
<laughs> Najpierw Lazurowe Wybrzeże.
Okej. No tak, no bo Krzysiek nas e, po ostatnim odcinku zapraszał na Lazurowe, więc...
No, ja już jestem w pół spakowany, tylko jeszcze roweru nie mam.
<laughs> Okej. Sztafeta dla WOŚP, czyli Zimowa Wisła tysiąc dwieście. Ludzie jadą z północy na południe tysiąc dwieście kilometrów I zbierają pieniądze do skarbonki.
Z północy na południe.
Tak.
Ale mają ze sobą te skrabonki, czy co?
Nie, chyba nie. No to jest taka elektroniczna skarbonka, na którą można wejść i wpłacać pieniądze.
A, no, no, no. Pamiętajcie, zawsze wszystkie linki są w opisach do wszystkich informacji, które znajdujemy i do wszystkiego, o czym mówimy.
Dokładnie tak. I zimowa sztafeta w tym roku wystartowała dwudziestego drugiego, czyli tak naprawdę...
Okej, ale to jak to jest sztafe-, sztafeta, ale tysiąc dwieście? To o co chodzi?
Generalnie tak, jest to podzielone trochę jak Cape Epic, jest podzielone na osiem etapów.
Jaki jest zamysł? No. A.
Tak, w tym roku zaczynają w Gdańsku do Wisły. W każdym bądź razie można zrobić to w sztafecie. Z tego co widziałem, gdzieś tam relacje są śmiałkowie, którzy w tą pogodę jadą sami całą trasę. Pokazują, że można w ten sposób też zaangażować ludzi do zbierania pieniędzy na WOŚP.
Cze-, często są takie wyścigi organizowane albo ogólnie jakieś akcje charytatywne właśnie w takiej postaci. Że są właśnie jakieś wyścigi albo ktoś jedzie jakiś challenge po prostu robi, wiesz, jakiś Everesting robi nagle czy coś i w po-, w międzyczasie właśnie zbieranie na, na jakiś szczytny cel po prostu.
Tak, myślę, że... Okej.
Myślę, że też coś takiego zrobimy kiedyś.
Myślę, że możemy później, później na końcówce naszego materiału przejść przez kilka najciekawszych aukcji z Allegro rowerowych.
Sam chciałem kiedyś zrobić Everesting.
Tak mi teraz...
A, że na WOŚP, tak?
Tak, tak mi teraz przyszło do głowy, że moglibyśmy kil-, kilka najciekawszych.
Coś możemy podlinkować, tak. Podlinkujemy, podrzucimy foteczki. Zresztą tu macie.
Jak będzie coś ciekawego, to sami zalicytujemy. I jak wam któraś z aukcji się spodoba, też dajcie nam koniecznie znać w komentarzu, czy mamy licytować którąś z aukcji, albo e, jak znajdziecie coś ciekawego, to też dawajcie nam znać. Koniecznie w komentarzu.
Wiele osób się ze świata kolarstwa zastanawiało, gdzie pójdzie Avancini. Chyba wszyscy go znają też. To, to, to są osoby, których nie trzeba po prostu...
Avancini?
Avancini, <laughs> Henrique Avancini.
Henrik?
To są osoby, których nie trzeba po prostu przedstawiać.
Okej.
A więc na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci i pewnie na przyszłe, tego jeszcze nie wiemy, e, stworzył własny team. Po prostu.
Wow.
<laughs> Stworzył własny team.
Można?
Tak jak sobie tam poczytałem troszkę, bo wszystko ładnie opisał w swoich postach na social mediach, więc nie trzeba było dużo szukać informacji. Co najbardziej mi chyba zaimponowało, w czterdzieści pięć dni stworzył ten team. Pod czterdzieści pięć dni.
Ile? To niespełna więcej niż miesiąc.
No tak, no półtorej. <laughs>
Okej. <laughs> Okej.
E, podpisując przy tym dwadzieścia kontraktów. Jakby mi tu najbardziej o to chodzi, że całą tą logistykę ogarnięcia tego wszystkiego, te kontrakty, wszystko, załatwienie tego, no to jednak wiem, że dużo czasu zajmuje i dogadanie takich deali jakichś, nie?
Wow. Kiedyś oglądałem taki filmik bodajże stworzony przez Red Bulla, że Avancini myślał o tym, że jeżeli nie będzie riderem, to będzie prawnikiem, tak?
Riderem?
Więc jakby życie, życie, życie pokazało jednak, że jednak woli być riderem i, i ten świat kolarski go bardziej kręci niż siedzenie w papierach.
Trochę mu to pomogło na pewno. <laughs> No tak.
Ale chyba dobrze mu poszło, jeżeli w miesiąc i pół zrobił taki deal.
Zdecydowanie, zdecydowanie. E, team nosi nazwę Caloi Henrique Avancini Racing. Czym to może być spowodowa-, spowodowane, że był po-, no, zrobił taką decyzję, zrobił taki krok, jak myślisz?
No nie wiem, no...
Co, co jest z tym związane, czemu otworzył własny team, a nie jeździł w jakichś, wiesz, no zawodowych ekipach.
Nie no, wcześniej jeździł w Cannondale'u, tak?
W zawodowych ekipach jeździł tak naprawdę, nie?
No tam, gdzie jest gruba kasa.
No właśnie, więc czemu nagle zdecydował się na własny team? Jak uważasz? To jest twoja perspektywa, jaka na to może być?
Wytarza...
Ja myślę, że on jest ambitnym facetem, tak? I z racji tego, że, że jest ambitnym facetem, może mm, stwierdził, że chce dalej się rozwijać i nie wiem, został trenerem albo szefem tego całego przedsięwzięcia e, i może chciał pokazać wszystkim, że też jest w stanie, oprócz tego, że jest świetnym riderem, mm, pokazać, że jest w stanie zorganizować e, A.
Okej. Okej.
zespół, B. sponsorów e, i coś osiągnąć w tej materii.
Rozumiem, rozumiem.
A jak jest naprawdę? <clears throat> Powiedział to?
Jak jest naprawdę, jakby wspomniał mniej więcej, można z tego wyciągnąć po prostu bardzo wiele wniosków. Napisał między innymi, że jego zespół nosi brazylijskie D N A i jest bardzo dumny, reprezentując Brazylię, więc to jest bardzo team, który po prostu jeżdżą tam też Brazylijczycy.
Okej.
To nie tak, że tam jeździ każdy właśnie z każdego zakątka świata, jest to jakiś intercontinental team, tylko właśnie chce, myślę, że bardziej chce być takim, no, jest patriotą wielkim i chce rozwijać po prostu swój naród w świecie kolarstwa tak naprawdę.
Okej. Okej. Czyli co, ciuchy też im szyją i rowery też są...
Czyli właśnie miałem to wspomnieć, że współpracuję z marką rowerów e, Caloi, która jest właśnie brazylijskim producentem rowerów.
Okej.
Więc myślę, że chcę przez stworzenie tego teamu
Czekaj, czekaj, ale te rowery są całkiem kolorowe.
są całkiem kolorowe i są naprawdę ładne, mi się podobają, serio, <laughs> są takie tutti frutti.
Dajcie znać w komentarzu.
Więc myślę, że jest to całkiem ciekawy krok i da mu na pewno szansę na rozwój. Przy okazji będzie mógł promować marki, które nie są popularne na świecie, ale są popularne załóżmy w Brazylii i bardziej je poszerzać. Więc to jest też duży krok dla marek, z którymi współpracuję. No bo...
I dla narodu brazylijskiego.
No tak, no tak.
Kadra narodowa U siedemnaście bez trenera. Maciej Jeziorski kończy z karierą w P Z K O L. I co ty na to?
No cóż ja mogę rzec, no P Z K O L.
<laughs>
<laughs> No nie, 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 nie znam dokładnie sytuacji, tak, nie?
Maciek, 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 Maciek skwitował to tak. Doba ma dwadzieścia, cytuję, ma, doba ma dwadzieścia cztery godziny, a życie to sztuka wyborów. I ja to szanuję.
No jak najbardziej, to jest bardzo, bardzo zrozumiałe podejście.
I ja to sza-, i, i ja to szanuję. Generalnie, e, w komentarzach pod jego postem w social mediach możemy spotkać się z bardzo dużym i fajnym, e, tak naprawdę pochlebnym, e, w kierunku Maćka, mm, komentarzami.
No tak.
Wszyscy gdzieś tam Maćka dopingują i
Ja, ja też to obserwowałem zresztą, yy, tą kadrę, jak to tam robił na social mediach wszędzie i to bardzo fajnie wyglądało. Więc myślę, że to na pewno lepiej działało niż zwykle.
tak. Ja jestem ciekawy, bo nie zostało ogłoszone jeszcze, kto będzie trenerem w zastępstwie za Maćka. E, sami jesteśmy ciekawi. Zobaczymy.
Nie, nie bardzo.
Nie?
<laughs> ale, ale zobaczymy, no.
Ja mam jednak, ja mam jednak nadzieję, że praca Maćka zostanie, e, choć w minimalnym stopniu dalej kontynuowana na tym samym, ciężko będzie poziomie. Jeżeli chcielibyście z nim trenować, poświęćcie się teraz, e, prawdopodobnie.
Teraz akurat ma więcej czasu troszkę.
Teraz ma więcej czasu, więc jak chcecie, to możecie gdzieś tam wbijać na jego stronę internetową, poczytać sobie i jeżeli chcecie z nim trenować, to się odzywajcie do Maćka.
Przeglądając sobie wczoraj Facebooka, albo dzisiaj, już nie pamiętam kiedy to było, Na grupce M T B X C kropka P L zauważyłem wpis mm, całkiem ciekawy o sponsoringu w Polsce dotyczącym różnych sportów.
O.
Kto był głównym sponsorem jakich sportów, mniej więcej to rozdzielone po prostu ile hajsu szło gdzie. W dwa tysiące dwudziestym roku było aż dwadzieścia firm, które sponsorowało sport.
Wow.
I udziały dyscyplin sportowych w przychodach ze sprzedaży praw sponsoringowych, czyli wiesz, to no, Orlen i te inne, nie?
No wiem.
No i właśnie głównie było dwadzieścia firm.
Tak zwani sponsorzy tytularni.
Dokładnie. Było dwadzieścia firm. Większość firm należała do Skarbu Państwa.
Skarbu Państwa? Zgadłem.
<laughs> Więc i była to dużo, dużo większość.
Czyli nie dość, że P Z K O L jakiś hajs rzuca od siebie, to i Skarb Państwa dorzuca.
I to nie mały. Bo było tak, było to jeden przecinek dwa dwa miliarda złotych.
Bo chcą mieć reklamę. Czy to jest dużo, czy to jest mało?
Około.
Jeżeli byśmy z mojego punktu widzenia...
Ale czekaj, czekaj, czekaj. W tym trzydzieści siedem procent poszło na piłkę nożną.
No.
<laughs> Aż.
Aha, a mamy dziesięć dyscyplin branych pod uwagę.
Tutaj jest dziesięć dyscyplin wziętych pod uwagę.
Okej.
trzydzieści siedem procent poszło na piłkę nożną. Jakby dla mnie są niebotycznie duże pieniądze, które tam poszły.
No załóżmy, że to jest czterdzieści procent, tak?
Wiesz o co chodzi? Oni nie kupują rowerów. <laughs> Oni nie kupują motorów. Oni kupują piłkę i buty.
Wiesz, tylko to jest sprzęt, sprzęt, sport narodowy.
Nie no. Wie, no niby tak, no ale...
Wiadomo, wolelibyśmy, że, że, wolelibyśmy, żeby...
No, <laughs> widzisz jakieś wyniki?
No w takim razie ile procent poszło na kolarstwo?
<laughs> Ile procent poszło na kolarstwo?
Bo zostało nam dziewięć sportów.
Powiem tak, jest dziesięć dyscyplin. Na pierwszym miejscu jest piłka nożna. Wiecie, jaki sport jest na ostatnim?
Kolarstwo.
Kolarstwo. Jest jeden przecinek cztery procent udziału.
Ile to jest pieniędzy?
Nie wiem, ile to jest pieniędzy, bo w końcu tego nie udało mi się policzyć.
Okej.
Nie wiem. No, paręnaście, dziesiąt milionów.
Sprawdzimy to. Pierwszy, kto napisze w komentarzu, ile to jest pieniędzy,
Ile to jest jeden przecinek cztery procent z...
wygrywa dzisiejszy produkt odcinka, którym jest mleko Momum, uszczelniacz do opon.
O!
A tutaj gdzieś Piotrek albo ja podlinkuję wam filmik, jak działa mleko Momum.
Tu.
Tu.
Nie, tu.
dziesięć tysięcy wyświetleń ponad.
Tu nie będzie.
Yy, wszyscy byli...
Te, hardkorowy test uszczelniacza.
Tak.
Więc napiszcie, ile hajsu poszło na kolarstwo i wygracie mleko.
Hardkorowy test. A jak jesteśmy przy cyfrach,
Jesteśmy przy cyfrach.
to, drodzy widzowie, bardzo wam dziękujemy. Milion wyświetleń w osiemdziesiąt osiem dni. osiemdziesiąt osiem dni, bo nasz kanał i pierwszy film, e, który tutaj dodaliśmy na platformie YouTube, e, został dodany dokładnie osiemdziesiąt osiem dni temu.
O, policzył.
A my w obecnej chwili mamy milion jedenaście tysięcy wyświetleń i ponad tysiąc trzysta osób, które nas subskrybuje, za co wam mega dziękuję. A ty?
To z mordy.
Jesteście zajebiści, także bardzo dziękujemy.
I co? Nie zatrzymujemy się, tylko lecimy dalej.
I lecimy dalej.
No tutaj Poświętowali, to można lecieć dalej z materiałem.
<laughs> Okej. Żeby nie było nudno, zostawiłem sobie rowerowe smaczki ze świata nie zagranicznego.
Nigdy nie jest nudno. Technologicznego? Nie tym razem. Nie zaskoczysz nas kosmicznymi oponami.
Wiesz co? Wiesz, pra... Znowu zaskoczę oponami, <laughs> bo ja jestem trochę taki e, na punkcie opon zwariowany, że tak delikatnie to powiedzmy. Dobra, fajny news. Pirelli nowym dostawcą opon do Trek Factory Racing. Trek Factory Racing, czyli fabryczne drużyny Treka. I w X C, Enduro i D H Pirelli będzie dostawcą opon.
No.
Smaczek dla osób na sam koniec, które wytrwały do tego momentu, czyli taka rzecz dla osób, które lubią czekać, szukać i się interesują.
Mnie zaciekawił.
W pi- w pierwszym odcinku powiedzieliśmy o tym, że Spec, czyli Specialized, rezygnuje z jakiejś części ambasadorów. W drugiej, w drugim odcinku w zeszłym tygodniu powiedzieliśmy o tym, że Spec ucina, robi, reduk- robi redukcję zatrudnień.
No tak. No to zwolnienia, zwolnienia, tak. No, no, no.
No to w tym tygodniu poobserwowaliśmy sobie, co się dzieje w sklepach Speca internetowych i <laughs> jeżeli jesteście fanami wyprzedaży, w obecnej chwili możecie sobie kupić na przykład kask S-Worksa minus pięćdziesiąt procent, buciki S-Worksa minus pięćdziesiąt procent.
A! <laughs> Tani towar, tylko u speca. Naprawdę akurat świetne promki są i to jest na oficjalnej stronie speca. To nie jest chyba żaden błąd.
Zobacz, e, kask S-Works Prevail dwa Vent z tysiąca pięciuset, z tysiąca pięciuset na siedemset pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt procent tak o lecą. I powiedz mi, co w takim przypadku mają zrobić sklepy dealujące ze specem?
Buciki,
To, to jest rzecz, którą teraz pomyślałem, teraz przy pięćdziesiąt procent.
szczerze, nie wiem, stary.
No kurczę. To jest dla niektórych sklepów taką marżę mają.
Nie wiem, stary, ale
Nawet mniejszą.
ja bym tego tematu w ogóle nie ruszał, bo myślę, że wiele sklepów, które handlują obecnie specem, może być mega zdenerwowanych na tą sytuację, bo pięćdziesiąt oczek na butach to jest naprawdę i na kasku.
No. To jest tysiąc złotych.
Nie no patrz, tu masz Spece S-Works Recony z dwustu na tysiąc siedemdziesiąt pięć.
No, no widzę, bo oglądałem to wcześniej.
Masz kolejne szosowe buty z dwóch tysięcy na tysiąc złotych. Myślę, że takie promki
Często nie są. To lepszy Black Friday. Chyba nie było takiego na Black Friday.
nie było takich cen na Black Friday, na Cyber Monday i na
No właśnie. Na święta.
na Spec Friday nie było nawet.
<laughs>
<laughs> Więc jeżeli byli, jeżeli to...
Więc chcecie kupić dobry sprzęcik w niskich cenach, to.
Czy...
A tak dla tradycji, poniedziałeczek, ale wy macie wtoreczek.
Dobra.
To wtoreczkowy fail rowerowy. Czym nas dzisiaj Konrad zaskoczy?
Drodzy widzowie, dziękujemy wam za kolejny wtorek z nami.
O...
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Widzimy się za tydzień.
Pozdrawiam was, ręczka, ro, rączka Momum.
Rowerowy Teleexpress!
Nara!